Przypomnijmy, dyskusję na temat zmiany godzin płatnych wejść na molo rozpoczął podczas marcowej sesji Rady Miasta Jacek Woźniak, proponując, żeby za wejście na kołobrzeską atrakcję płacić od dziesiątej do dwudziestej. Początkowo miasto nie zgodziło się na takie zmiany, chcąc pozostawić płatne wejścia od ósmej do dwudziestej drugiej. Zmiana jednak nastąpiła, bo od piątku bilety obowiązują w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Jak wyjaśnia Michał Kujaczyński, zmiana została podyktowana zgłaszanymi wnioskami przez radnych Rady Miasta petycji w tej sprawie, a także szeregiem uwag mieszkańców i turystów zgłaszanych na portalach społecznościowych.
Była konsultacja radnych Rady Miasta, jeżeli chodzi o temat molo, między innymi radnego Jacka Woźniaka, ale też radnych tutaj, którzy w ramach Kołobrzeskich Razem, również taka propozycja pada bodajże od pani Danuty Wilk, nawet petycja tutaj była napisana do, do pani prezydent. No i myślę, że po, po rozpatrzeniu tego wszyscy tutaj stwierdziliśmy, że jednak godziny będą ujednolicone. Będzie to godzina dziewiąta, dwudziesta pierwsza na całej przestrzeni jak gdyby funkcjonowania płatnego molo.
Wprowadzanie opłat za wejście na molo tuż przed majówką okazało się strzałem w dziesiątkę. Tylko od piątku dwudziestego dziewiątego kwietnia do wtorku trzeciego maja z kołobrzeskiej atrakcji skorzystało blisko szesnaście tysięcy osób.
Z czego tutaj też warto zaznaczyć, e, praktycznie sześć tysięcy, chyba trzysta osób około, e, były to bezpłatne wejścia w ramach samej opłaty uzdrowiskowej. Także widzimy, że e, to też się opłaca, żeby jak gdyby korzystać e, oczywiście i opłacać tą opłatę uzdrowiskową. Daje to możliwość właśnie wejścia na nasze molo bezpłatnego, przynajmniej raz w ciągu dnia. Bardzo dobrym ruchem na podstawie jak gdyby doświadczenia zeszłorocznego było to, że zwiększyliśmy ilość stanowisk kasowych, ponieważ tak jak często powtarzam, postawienie tej powiedzmy bariery w postaci bramek, tak, nie zmniejsza zainteresowania naszym pięknym kołobrzeskim molo.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji cały czas zachęca inkasentów opłaty uzdrowiskowej, aby korzystali z systemu Travel Host, dzięki któremu turysta będzie miał możliwość wejścia na molo od razu przez bramkę, bez czekania do kasy.
Czyli to wejście jest tylko na podstawie kodu, który się skanuje przy już samej bramce, czyli też podwyższa to jakość usług dla naszych klientów.
No i Kołobrzeska Karta Mieszkańca.
Tak, oczywiście kołobrzeżanie posiadający kołobrzeską kartę mieszkańca mogą wchodzić na molo bezpłatnie. Tych wejść jest dużo większa ilość, może być w przeciągu dnia. Jedyne, jedyne jakie jest obwarowanie, to jest jedno w przeciągu godziny, aby uniknąć jakichś różnych sytuacji, ewentualnego przekazywania tej karty, także jedno w przeciągu godziny, także myślę, że naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o Kołobrzeżan, ta sytuacja nic się nie zmieniła w stosunku do zeszłego roku, dalej to wejście jest bezpłatne, bez względu na to, czy, czy, czy jest to w godzinach dziewiąta, dwudziesta pierwsza, czy też oczywiście po otwarciu już samych bramek.
W tym roku wstęp na molo będzie płatny do piętnastego października.